Jestem Mateusz i chciałem opowiedzieć dzisiaj parę słów o wygodnych zwrotach. Na pewno kiedyś zdarzyło się, że trafiłeś zły rozmiar, e, albo ta kiecka, która miała być w kolorze czerwonym, jednak wcale nie była czerwona. Jak coś, to wybaczcie, jestem tylko facetem, więc ten kolor przyszedł mi tylko do głowy. E, wracając, bardzo często zdarza się tak, że kupujemy jakiś produkt, który po prostu nam nie pasuje i chcemy go zwrócić. Mm, Do tej pory wyglądało to tak, e, że pewnie konsumencie, konsumentko, e, wchodziliście na stronę danego sklepu, dowiadywaliście się, na jaki adres musicie odesłać dany produkt, wypełnialiście ładnie papierowy formularz odstąpienia od umowy, po czym szliście na pocztę i dzielnie czekaliście w kolejce, żeby taki zwrot nadać. Mamy rozwiązanie tego problemu. Wystarczy, że wyjdzie, wejdziesz na wygodne zwroty kropka p l, wyszukasz z listy dowolny sklep, który sprzedaje w Polsce, e, i wypełnisz prosty formularz odstąpienia od umowy. Możesz tam nadać przesyłkę w bardzo dobrej cenie i zwrócić ją, wrzucając taki zwrot bądź do paczkomatu, bądź zos-, zostawiając go w Żabce, bądź w jakimś innym sklepie, e, który jest na terenie Polski. Tych punktów jest ponad czterdzieści tysięcy w tym momencie, e, więc raczej powinieneś mieć do niego blisko. No i mam nadzieję, że dzięki temu zaoszczędzić trochę czasu i energii na bezsensowne formularze i stanie w kolejce na poczcie.